<clears throat> Witajcie bardzo serdecznie na samym wstępie. Jeśli jesteś nowy, nowa, zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału na YouTube. Zapraszam także do dołączenia do Discorda, gdzie tam będę ostrzegał, ostrzeżenia wydawać. Zadawać tam pytania. Na tysiąc subskrybentów robimy live'a. Także cześć. <clears throat> Cała moja robota tegoroczna. <clears throat> Cała moja praca <clears throat> sezonowa. Szelfy, nie szelfy, cepki, superkomórki burzowe, rozwiane kowadło po superkomórce burzowej, wiosna tego roku, właśnie wtedy padała śnieg. <clears throat> Kolejny Supercell. <clears throat> Opadowe, torki za palce, to mi się nawinęło. Smugi opadowe również się nawinęły. <clears throat> To była w tym roku kapit. Dziękuję, że byliście. Shelf, cloud, komórki opadowe, konwekcja, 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 shelf, cloud, nimbo, smugi opadowe, konwekcja, konwekcja. <clears throat> Łowcy burz. Jesteśmy, wprawdzie jesteśmy łowcami burz w nazwie, ale łowimy także piękne zachody słońca. Popatrzcie na to. Konwekcja. Smugi opadowe gdzieś na początku wiosny. Shelf. Ja, a na tle shelf. <clears throat> Shelf. Sorki za jakość, ale ja tu byłem pod shelfem, generalnie praktycznie super komórka burzowa idąca na N E. Potem pojawia się jeszcze jedna, ale już nie mam zdjęcia niestety zapisanego. <clears throat> Tak wyglądał, tak wyglądał prąd rotujący oraz <clears throat> shelf Supercell. Shelf. Ja centralnie nad shelfem. Shelf uchwycony centralnie nad nami. Status, konwekcja, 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 <clears throat> konwekcja, też konwekcja, wybuch, konwekcja, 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 piękna konwekcja. Ja w tym roku będę również, sorry, że to na nagraniu jest, ale również mamy tutaj wyładowanie przechwycone. A to rzadkość. I Supercell, która dała i raryta z dzisiejszego dnia. Uch, pięknie uchwycony doziemny. Pięknie uchwycony doziemny.
<clears throat> Smugi opadowe. No i na koniec Shelf Cloud. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. <clears throat> Generalnie zapraszam do subskrybowania kanału. Im nas więcej, tym weselej. Im szybciej dojdziemy do tysiąca, tym lepiej. Cel to tysiąc. Link jak coś będzie w opisie. Link będzie w opisie. No i co? Jeszcze na focie się jutro, bo jutro mają być burze, <clears throat> gdzie ostrzeżenie wleci ode mnie przed spaniem albo rano. Trzymajcie się, się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Cześć!